Cześć! Dziś pogadamy o tym, jak spać zdrowo i komfortowo. Czy wiedzieliście, że pozycja, w której śpimy, ma ogromny wpływ na nasze zdrowie? Pierwsza kluczowa zasada to unikanie spania na brzuchu. Chociaż ta pozycja może wydawać się wygodna, powoduje nienaturalne wykręcanie się kręgosłupa i obciąża szyję. Najlepsza pozycja? Spanie na plecach. Spanie w tej pozycji wspiera kręgosłup, rozkłada ciężar ciała równomiernie i zapobiega napięciom. Warto dodać płaską poduszkę pod głowę i ewentualnie wałek pod kolana. Jeśli lubicie spać na boku, warto dodać poduszkę między kolana. Wasze biodra pozostaną w linii prostej, a kręgosłup będzie miał odpowiednie wsparcie. Spanie na boku jest również polecane dla osób z refluksem oraz problemami z chrapaniem.